Organizatorzy WSM to niezłe dzbany. No bo wyobraźcie sobie, że jesteście właścicielami firmy, która co roku organizuje ogromne, znane na całym świecie sportowe wydarzenie z prawie 50-letnią historią i nie transmitujecie tego ani w telewizji, ani nigdzie w internecie. Mało tego, prawie wcale się nie reklamujecie, a w trakcie zawodów wrzucacie na swojego Instagrama jedynie kilka marnych nagrań, których i tak prawie nikt nie zobaczy, bo z powodu praw autorskich zdejmujecie filmy każdemu, kto ich użyje. Brzmi to jak najgorszy na świecie plan biznesowy, a jednak dokładnie tak wyglądają działania organizatorów World's Strongest Man, czyli zawodów, w których zwycięzca otrzymuje tytuł najsilniejszego człowieka świata i które w latach świetności Mariusza Pudzianowskiego oglądaliśmy wszyscy. Teraz nie ogląda ich prawie nikt, bo organizatorzy podejmują bardzo, bardzo dziwne decyzje, które już teraz zaczynają się odbijać na popularności całego wydarzenia. Jeśli nikt z tym nic nie zrobi, to jestem w stanie uwierzyć, że kiedyś WSM może po prostu spaść z piedestału najbardziej ikonicznych zawodów w świecie strongman. Tym bardziej, że konkurencja nie śpi, a nawet staje się lepsza. Na początku maja zakończyła się tegoroczna 47. już edycja World's Strongest Man, którą wygrał Tom Stoltman przed Mitchellem Hooperem i Evanem Singletonem. Ten, kto ogląda moje filmy, wie, że zrobiłem na ten temat shorta, zaraz po ogłoszeniu wyników, ale nikt nie wie, że mój plan był zupełnie inny. Początkowo chciałem nagrać pełnoprawny, długi film z podsumowaniem całej imprezy i skrótem najważniejszych wydarzeń. Ale wiecie co? Nie mogłem. Nie mogłem, bo decyzją jakiegoś mądrego człowieka w garniturze WSM ściąga za prawa autorskie wszystkie filmy, w których użyte są ich nagrania z zawodów. Gdy tylko się o tym dowiedziałem, to mój pomysł porzuciłem, ale mimo tego, że minął już ponad miesiąc, to ten temat nadal nie daje mi spokoju i chcę się teraz trochę wygadać. No bo gdyby się zastanowić, to copyright strike'i są chyba najgłupszym możliwym pomysłem, jaki można mieć, gdy chce się rozpromować swoje sportowe wydarzenie. No chyba że oni nie chcą go w ogóle promować, ale to wydaje się jeszcze głupsze, bo przecież sponsorzy nie dają im pieniędzy charytatywnie, tylko chcą jak największej ekspozycji. A gdy o WSM nie mówi się nigdzie poza ich oficjalnym Instagramem i jednym miastem, w którym wszystko się odbywa, to sponsorzy mogą szybko się skończyć. Na zagranicznym YouTubie jest przecież mnóstwo kanałów, które tematyką zahaczają o Strongman i obstawiam, że bardzo chętnie wrzucałyby filmy na temat World's Strongest Man, dając jednocześnie rozgłos całej imprezie. No ale nie mogą tego robić i w tym roku jedyne, co znalazło się na YouTubie, to osobiste podsumowania zawodników, na przykład Mitchella Hoopera oraz wywiady Ediego Halla, który był obecny na miejscu i wrzucał je na koniec każdego dnia zawodów. Bez jego filmów naprawdę ciężko byłoby połapać się w tym, co się tam działo, mimo że nie pokazywał prawie żadnych ujęć z rywalizacji, a po prostu mówił do mikrofonu. Co ciekawe, trafiłem w internecie na mnóstwo komentarzy ludzi, którzy zwyczajnie zapomnieli, że zawody już trwają i orientowali się w ich drugim lub trzecim dniu, na przykład po trafieniu gdzieś na wyniki fazy grupowej. Co jeszcze ciekawsze, ja miałem dokładnie to samo, mimo że od dawna doskonale znałem datę, czyli 1-5 maja. Przez to, że nigdzie nie było transmisji na żywo, ani jakiejkolwiek dobrej relacji, to nie planowałem jakoś wyjątkowo intensywnie śledzić wszystkiego, co się tam dzieje. Chciałem jedynie być na bieżąco z każdą konkurencją, bo miał tam startować Mateusz Kieliszkowski i liczyłem na jego walkę w czołówce. Ale Mateusz doznał kontuzji ścięgna Achillesa i miesiąc przed startem wycofał się z rywalizacji, a mi w międzyczasie udało się zorganizować fajny wyjazd na majówkę, Więc moje chęci śledzenia WSM w tym roku zostały skutecznie zredukowane do czystej ciekawości w stylu kto tam tym razem wygrał. No i oczywiście sprawdzenia, jak poradzili sobie dwaj pozostali Polacy, czyli Oskar Ziółkowski i Adam Roszkowski. A ten drugi akurat poradził sobie dobrze, bo wygrał dwie konkurencje w swojej grupie i zabrakło mu naprawdę niewiele, żeby przejść do kolejnej fazy konkursu. No i w moim przypadku tak wyszło, że chillowałem sobie przy grillu przez pierwsze 3 dni maja i dopiero gdy wróciłem do domu i włączyłem komputer, to zorientowałem się, że WSM już nie tylko się zaczęło, ale i trwa od 2 dni. A przypomnę tylko, że ja jestem gościem, który z zainteresowaniem ogląda, jak mężczyźni w samych gaciach stoją na scenie i w kółko przyjmują te same pozy. Nawet nie wiecie, jak łatwo byłoby mnie przekonać, żeby dla rozrywki oglądać, jak najsilniejsi ludzie na naszej planecie przenoszą ciężkie rzeczy i jeszcze rywalizują między sobą o to, kto przeniesie najwięcej lub najszybciej. Mimo tego organizatorzy potrafili tak pokpić sprawę, że nawet ja straciłem zainteresowanie i zapomniałem, że zawody już się zaczęły. W takiej sytuacji nie wyobrażam sobie nawet, ile osób, które siedzą w temacie dużo mniej ode mnie, nie wiedziało, że coś takiego w ogóle się odbywa. World's Strongest Man od dawien dawna działa w ten sposób, ale kiedyś ich metody musiały się w końcu przeterminować. A w obecnych czasach, gdy 90% życia przeciętnego człowieka odbywa się w internecie, to przestarzałe podejście jest szczególnie mocno widoczne. Wszystko rozbija się o to, że WSM ma podpisane wyjątkowo głupie i przede wszystkim obejmujące na długi czas umowy ze stacjami telewizyjnymi, które po prostu kupiły sobie prawa do transmisji. Problem jest jedynie w tym, że te stacje nie transmitują zawodów na bieżąco, tylko nawet pół roku później, w okresie świąt Bożego Narodzenia. Gdzie tu jest sens? Na przykład transmisja w Stanach Zjednoczonych odbyła się na kanale CBS dopiero 2 tygodnie temu, prawie miesiąc po zakończeniu wydarzenia. Natomiast w Wielkiej Brytanii dzięki stacji Channel 5 będzie można obejrzeć to właśnie dopiero w grudniu, kiedy wszyscy zainteresowani od dawna znają już wyniki oraz wszelkie szczegóły i pewnie do tego czasu zdążą już nawet o nich zapomnieć. Nie mam pojęcia, kiedy oni podpisali te umowy, bo nie dotarłem do takich informacji, ale wyczytałem w internecie, że podobno niedługo, czyli za kilka lat, mają się one kończyć. I właśnie wtedy WSM po bohaterskim uwolnieniu się od tych wszystkich złowieszczych kontraktów, które podcinają im skrzydła, miałoby wreszcie zacząć działać zgodnie z jakąkolwiek logiką. Wszystko brzmi ładnie, tylko problem jest w tym, że średnio chce mi się w to wierzyć. Po prostu mam wrażenie, że tam na górze siedzą starsi, smutni panowie, którzy mają to wszystko gdzieś i wydaje im się, że dopóki spływa gruba kasa z umów telewizyjnych, to nie muszą nic robić i będą cały czas unosić się na powierzchni dzięki marce wyrabianej przez kilkadziesiąt lat. Przyznam szczerze, że z ich perspektywy nie brzmi to wcale tak źle i pewnie jeszcze rok temu stwierdziłbym, że nie mają się o co martwić. Teraz jednak organizatorzy WSM nie mogą czuć się zbyt bezpiecznie, bo ich konkurencja depcze im po piętach i wyjątkowo mocno rośnie w siłę. To jest Brian Shaw, czterokrotny zdobywca tytułu najsilniejszego człowieka świata, który od roku jest już na sportowej emeryturze, a od 3 zajmuje się organizacją zawodów Shaw Classic, w których chodzi oczywiście o rywalizację strongmanów. Przez dwie pierwsze edycje w 2021 i 2022 roku ich zwycięzca nie otrzymywał żadnego szczególnego tytułu. Ale rok temu Brian zdobył prawa do nazwy Strongest Man on Earth, czyli najsilniejszy człowiek na ziemi. Wcześniej znak towarowy należał do założyciela imprezy Fortissimus, która odbyła się jedynie 2 razy, w 2008 i 2009 roku.
Teraz taki tytuł zdobywa zwycięzca Shaw Classic i wiecie, najsilniejszy człowiek świata, najsilniejszy człowiek na ziemi, to wszystko brzmi bardzo podobnie i równie prestiżowo. Jeśli WSM pozostanie na równi pochyłej odpowiednio długo, to Shaw Classic może ich zwyczajnie wygryźć. Tym bardziej, że Brian zakończył już swoją karierę zawodnika i może w 100% skupić się na rozwoju własnej imprezy. A od początku mówił, że cel ma jeden – stworzyć najlepsze zawody strongman na świecie. Na razie idzie mu bardzo dobrze, bo transmituje on je na żywo w systemie pay-per-view, a patrząc na nagrania z ubiegłorocznej edycji, widać profesjonalną organizację i sporą, mocno zaangażowaną publiczność. Sami zawodnicy również lubią tam przyjeżdżać. Wystarczy spojrzeć na listę startową tegorocznej edycji, która odbędzie się w sierpniu. Mamy tu m.in. Toma Stoltmana, Mitchella Hoopera, Hafthora Bjornssona czy Ivana Singletona, więc obstawa jest mocna. W tym wszystkim nie możemy zapomnieć także o Arnold Strongman Classic, które prężnie działa od ponad 20 lat i w środowisku przez wielu jest uznawane za wydarzenie ważniejsze i lepiej pokazujące siłę uczestników niż samo WSM. Brakuje mu tylko takiego pompatycznie brzmiącego tytułu, jak na przykład Najsilniejszy Człowiek na Ziemi. Mimo to tegoroczny Arnold zrobił coś wyjątkowego, bo zaoferował swoim widzom darmowy streaming całych zawodów. Tego na żadnej imprezie najwyższego szczebla jeszcze nie było. To może wywierać sporą presję na organizatorach WSM, bo nawet gdy już uwolnią się z kontraktów telewizyjnych i przejdą na system pay-per-view, to Arnold wtedy już od kilku lat będzie transmitował swoje zawody za darmo w internecie. Przez to kibice mogą zwyczajnie chętniej oglądać właśnie Arnold Strongman Classic. Tym bardziej, że jest ono organizowane miesiąc wcześniej, a najlepszych zawodników na świecie nigdy tam nie brakuje. No dobra, teraz przyszedł czas na najważniejsze pytanie. Co to oznacza dla Mariusza Pudzianowskiego? Najprawdopodobniej nic i być może w tytule użyłem lekkiego clickbaitu. Ale jestem w stanie sobie wyobrazić, że za 20 lat sytuacja w świecie strongman mocno się zmieni i na przykład najważniejszym tytułem do zdobycia stanie się najsilniejszy człowiek na ziemi Briana Shaw. Wtedy każdy kibic patrzyłby na to, kto ma najwięcej takich tytułów i mistrzowie World's Strongest Man odeszliby trochę w niepamięć. A to wszystko na skutek niezrozumiałych i w mojej ocenie beznadziejnych działań organizatorów WSM. Jeśli w najbliższych latach się nie ogarną, to nie zdziwiłbym się, gdyby wymyślony przeze mnie scenariusz naprawdę się ziścił. Wiem, że to trochę kontrowersyjne, ale miałem ostatnio takie przemyślenia i bardzo chciałem się nimi z wami podzielić, bo jestem ciekawy waszego zdania na ten temat. Dajcie znać, co o tym sądzicie i czy według was WSM w ogóle potrzebuje jakiejś naprawy. Najwyżej, jeśli dużo osób myśli podobnie do mnie, to odpalimy zbiórkę, wykupimy prawa do transmisji i będziemy puszczać strongmanów w Polsacie. Dzięki za oglądanie.